Cześć, nazywam się Olga, jestem cukiernikiem i przez 4 lata razem z siostrą tworzyłyśmy dla Was cukiernię Frank w Warszawie. Teraz postanowiłam podzielić się z Wami swoimi przepisami.
Easy as pie. Lemon, apple, or cherry. Loving you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a piece of cake?
W dzisiejszym odcinku przygotujemy ciastka Red Velvet prosto z frankowej witryny. Czym tak właściwie są ciastka Red Velvet? Są to ciastka inspirowane amerykańskim klasykiem, ciastem Red Velvet. A samo ciasto Red Velvet to są czerwone biszkopty, lekko kakaowe w smaku, przełożone kremem serkowym. Przełożymy to na ciastka i będą to czerwone, lekko kakaowe ciastka nadziewane nadzieniem sernikowym. Do tego przepisu będzie nam potrzebna przede wszystkim waga. Mile widziany byłby robot planetarny z płaskim mieszadłem do ucierania. Jeśli takiego nie macie, to nada się też mikser ręczny z rózgami. Wyjdzie to troszkę inaczej, troszkę bardziej napowietrzymy naszą masę, ale wciąż da się to zrobić i w smaku będzie równie pysznie. I łyżeczki do odmierzania. W pierwszej kolejności przygotujemy nadzienie sernikowe, którym będziemy nadziewać nasze ciastka. Do tego potrzebujemy masła, twarogu, cukru pudru, mąki i soli. Przyda nam się też mikser ręczny do wymieszania tego nadzienia na gładką masę. Tutaj zważyłam sobie 100 gramów masła. Do masła dodajemy 50 gramów cukru pudru i całość ucieramy mikserem na jednolitą masę. Do naszej mieszanki dodajemy pół łyżeczki soli. <laughs> Po prostu to nie chce być zrobione. Ważne, żeby była to płaska łyżeczka. Nie chcemy po prostu, żeby było to zasłone. Łyżkę dużą mąki. Tak samo odmierzamy ją na płasko. I 200 gramów twarogu. Najlepiej jak twaróg będzie w temperaturze pokojowej, dzięki temu masa ładnie się wymiesza i nie będzie żadnych grudek. Ale jeśli w tym pojawią Wam się grudki, to nic nie szkodzi. Udawajcie, że ich po prostu nie widzicie. W naszym produkcie końcowym tego absolutnie nie będzie widać i nie będzie tego czuć. Dobra, i teraz całość sobie mieszam.
Jeszcze jedna ważna informacja, jakbyście chcieli zamiast twarogu sernikowego użyć jakiś serek kanapkowy, wtedy nie dodawajcie soli, bo taki serek jest już naturalnie słony i po prostu przesolicie sobie tą masę. Teraz potrzebujemy podzielić nasz serek na porcje i zamrozić go, dlatego najpierw robimy serek, a dopiero później masę na ciastka. Do tego najlepiej przygotować sobie jakąkolwiek blaszkę, deskę, podkładkę, cokolwiek. Idealnie tutaj przy porcjowaniu tego sprawdzą się łyżki do odmierzania, takie łyżki do lodów. I ja tutaj mam taką o średnicy 4 cm i to bardzo sprawnie dzięki temu idzie. Po prostu odmierzamy sobie kulki. Wyjdzie ich około 15, bo na tyle jest nasz przepis. Jedna kulka ma około 20-25 gramów, przyjmijmy, że średnio 23. I jeśli nie macie takiej łyżki, to nic prostszego. Po prostu musicie sobie taką masę zważyć na wadze. W związku z tym, że będziemy to zamrażać, to polecam wyciąć sobie takie malutkie kwadraty i po prostu na każdym bezpośrednio na wadze odmierzać odpowiednią ilość twarogu. O, akurat. I coś takiego po prostu sobie zamrozić. To nie musi być idealna kulka, bo i tak ją później schowamy w nasze ciastko. Mamy poporcjowane już nasze kulki z masy twarogowej. Wkładamy je do zamrażarki do pełnego zamrożenia. Dlatego jeśli planujemy zrobić te ciastka, warto jest pomyśleć o tym odpowiednio wcześniej, bo z reguły zamraża się to co najmniej 2 godziny. Teraz przygotujemy sobie masę na nasze ciastka, czerwoną masę Red Velvet. Bierzemy misę do naszego robota i odważamy 250 gramów masła w temperaturze pokojowej. Dobrze, gdyby to masło faktycznie było ciepłe, tak żeby całość ładnie nam się wymieszała. Do masła ważymy 350 gramów cukru i tutaj zdecydowanie polecam cukier drobny. Z łatwością można go znaleźć w sklepach, a dużo lepiej sprawdza się do tego typu ciastek, bo będzie w efekcie końcowym mniej wyczuwalny, nie będzie rzęził między zębami i łatwiej się rozciera z masłem. Całość umieszczamy w robocie razem z płaskim mieszadłem do ucierania i włączamy na, przypuszczam, że takie minimum 5-10 minut. Wszystko zależy od tego, jak mocnego mamy robota i jak miękkie mamy masło. Też nie popadajmy w skrajność, bo masło nie może być płynne, bo wtedy to się nigdy nie utrze, tylko będzie taka mokra breja, <laughs> czego nie chcemy. Całość ma być napowietrzone, zbielałe i kryształki cukru mają być zdecydowanie mniej widoczne.
Nasze masło z cukrem już się utarło. Zobaczymy to przede wszystkim po kolorze. Ono powinno być tak 2 razy jaśniejsze niż normalny kolor masła. Po prostu ma potężnie zbieleć. Teraz zważymy sobie resztę składników i będzie to 440 gramów mąki. I co ważne, na tym etapie nie tarujcie wagi, bo teraz do naszej mąki zważymy sobie czerwony barwnik. Chodzi o to, że jego jest tak mało w tym przepisie, że gdybyście chcieli go zważyć samego, to po prostu wasza waga prawdopodobnie tego nie złapie. Więc na mąkę, nie tarując wagi, ważymy 6 gram czerwonego barwnika spożywczego w żelu. Teraz dodajemy 2 płaskie łyżki kakao, 2 łyżeczki i 1/4 łyżeczki proszku do pieczenia, tak samo płaskie, i 1/4 łyżeczki soli. Tutaj mamy odmierzone suche składniki z barwnikiem. Będziemy potrzebować jeszcze 2 jajek. W pierwszej kolejności do naszego utartego masła z cukrem dodajemy jajka i super ważne, jeśli używacie robota planetarnego, jest to, żeby zdrapywać naszą masę ze ścianek, żeby wszystko porządnie się połączyło. Więc teraz sobie zdrapuję i dodaję 2 jajka. I całość mieszam tylko do połączenia. Przed dodaniem mąki ponownie zdrapcie sobie swoją masę ze ścianek misy. I teraz dodajemy całość naraz i mieszamy tylko do połączenia. Dobrze jest zacząć od bardzo niskich obrotów. Na końcu można troszeczkę przyspieszyć, żeby to się lepiej połączyło, ale przy tego typu wypiekach ważne jest, żeby nie przemieszać masy, żeby po prostu nie wydzielać za dużo glutenu, żeby te wypieki nie stały się zbyt gumowe czy twarde. Nasza masa na ciastka jest już gotowa. Teraz po prostu musimy sobie konkretnie oczyścić mieszadło i zaraz przejdziemy do porcjowania. Naszą masę na ciastka musimy poporcjować i ja zdecydowanie polecam do tego znowu łyżki do porcjowania lodów. Ja mam tu taką o średnicy 6 cm, ale da się to zrobić tak samo na wadze bez użycia takiej łyżki. Z taką łyżką jest po prostu szybciej i troszeczkę sprawniej.
Jeśli nie macie łyżki, na wadze odmierzajcie sobie kulki. Nie muszą być super okrągłe, idealne. Tak później będziemy się jeszcze bawić z tym ciastem. Taka kulka powinna mieć od 75 do 80 gramów. Teraz będziemy składać nasze ciastka. Do tego polecam użyć rękawiczki, bo czerwone ciasto mocno brudzi dłonie. Takie świeżo przygotowane kulki rozgniatamy i na każde takie ciastko nakładamy kulkę z zamrożonego twarożku. Ważne jest, żeby był zamrożony na skałę, bo inaczej to wszystko będzie się bardzo mazać i będzie nam bardzo trudno to skleić. Zaklejamy i w naszym przepisie takie ciastko obtaczamy jeszcze w zwykłym cukrze. I teraz to samo robimy z wszystkimi naszymi ciastkami. Potem całość wkładamy do zamrażarki, a to głównie dlatego, że ciastka typu amerykańskiego pieką się znacznie lepiej, kiedy są w 100% schłodzone. Dużo ładniej się rozlewają, nie zrobią się bardzo płaskie, tylko utrzymają swój kształt. Będą ładne, okrągłe, ale odpowiednio wysokie. Po mniej więcej 2 godzinach nasze ciastka są już w pełni zamrożone. Teraz wkładamy je do wcześniej nagrzanego piekarnika do 175 stopni na 15 minut. Z tym, że polecam obrócić blaszkę w trakcie pieczenia po mniej więcej 10 minutach, wtedy na pewno upieką się równo. I tak wyglądają nasze gotowe, upieczone ciasteczka Red Velvet. Może trochę niepozornie, ale w ich przypadku najważniejsze jest to, co jest w środku. Zobaczcie sami. Jeśli spodobał Wam się ten przepis, koniecznie dajcie znać w komentarzach.